To jest Hucky. Hucky ma 8 lat. Hucky trafiła do nas 2 tygodnie temu, kiedy zmarł jej pan. Jest bardzo fajnym, łagodnym pieskiem. Z początku jest nieufna do obcych osób, ale szybko się przyzwyczaja, bardzo lubi kontakt człowieka. Tak, Hucky, pokaż się tutaj nam. Bardzo pięknie potrafi chodzić na smyczy, bez niej też chodzi przy nodze. No bardzo związuje się właśnie z każdym człowiekiem, lubi pieszczoty, zabawy piłeczką, dogaduje się ze wszystkimi pieskami, lubi też dzieci, lubi być głaskana. Nadaje się jak najbardziej do domu z dziećmi, czy też dla osoby starszej, ponieważ właśnie z taką dotychczas żyła.